Ej, jest do was mała sprawa, bo właśnie jest taki jeden serwer. Właśnie mam, odpaliłem, znaczy no zrobiłem serwer Box PvP. Tak się, to jest lobby, takie małe i tak się prezentuje. Box PvP jakby. No i potrzebuję typa, który może mi jakby dokończyć w sumie, po prostu technika potrzebuję. Albo moderatora jakiegoś po prostu. Znaczy mam już moderatorów, ale potrzebuję więcej. Jakiegoś technika. No i zbiera po prostu. Piszcie w komentarzach, czy chcecie. Po prostu, nie wiem, macie tutaj, nawet macie tutaj sklep, wymiany, bezpieczną strefę, strefę AFK, no, więc jak chcecie wziąć udział na tych, oczywiście najpierw dostaniecie junior technika, żeby się sprawdzić. Junior technik się prezentuje tak, taka ranga. Tak się prezentuje, no jeżeli się, no i chciałbym po prostu dokończyć jakby ten serwer, bo nie mogę zrobić właśnie strefy bez elytr. Czy wszystko mam na strefę bez elytr zrobione, ale nie mogę, nie mam zrobionego jakby, że nie można latać elytrą. No, więc potrzebuję waszej pomocy. Więc zgłaszajcie się w komentarzach, będę wam po prostu na Instagramie albo na TikToku podawał IP serwera, wersję i po prostu wbijajcie. I wtedy przejdziecie rekrutację. W opisie jeszcze macie link do Discorda. Nara.